Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach. Gdy spotkasz takiego w górach, wiele z nim nie pogadasz. Najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku, nawet przy dobrej pogodzie.
Dwa anioły spotkały się w locie, ponad ziemią wśród błękitnych mórz. Jeden płynął w purpurze i złocie, miał wejrzenie jakby rannych zórz.
To kolejny raz znów pomykam łzy, serce rwie na pół. Gdyby cofnąć czas, gdyby tak, gdybym tylko którąś bym zmieniła z dróg. Czekam na niebo, bo jestem tego wart, a gdy cichy sztorm niedaleko stąd jej cień się wyłania. Czekam na niebo, bo jestem tego wart. Ona jest jak lek, upragniony brzeg, jak wielka wygrana. I cała przeszłość już opada tak jak kurz, odchodzi i nie wraca, nigdy nie wraca. Ile było dni, gdy myślałeś, że miłość jest jak szkło.
Na aniele czapka z ciepłej wełny goreje. Anioł z gór się urywa jeszcze przed wieczorem. Niosło go Beskidem, nosiło po lesie, lecz wrócił w Bieszczady, teraz ogrzać chce się.
Tak bym chciał cię spotkać raz w ten jedyny dzień lub na tydzień cofnąć czas, ale nie da się. Chociaż samotności smak aż do bólu znam. Kiedy innych niedziel brak, trudno, co mi tam.
Zawsze się śmieję, nawet gdy płaczesz, szczęście jest w raju, cicho tłumaczę. Jestem przy tobie w nocy czy z rana, nigdy naprawdę nie jesteś sama.
Płyną pejzaże wokół mnie, życie ucieka, Bóg wie gdzie. Odnawiam duszę i choćbym chciał normalnie żyć, by zmienić to, nie robię nic.
Odnawiam duszę. Czasem w ludziach nagle tak zajdzie zmiana i zrzucają swe przebrania.
Od tego trzeba było zacząć. Niebo. Okno bez parapetu, bez futryn, bez szyb, otwór i nic poza nim, ale otwarty szeroko. Nie muszę czekać na pogodną noc, ani zadzierać głowy, żeby przyjrzeć się niebu.
Pomyślałam, to świetnie, takie niebo na ziemi, grzechów nikt nie przelicza, nikt nie szpera w szufladzie. Pomyślałam, to świetne i spojrzałam na adres, lecz deszcz rozmył litery i już nie wiem, gdzie jest niebo do wynajęcia. Niebo z widokiem na raj.
Pod wieczór dobrze było, gdy na polu pełnym zbóż z diabłem spotkał się dobry pan i jego anioł stróż. Diabeł był zdrowy jak ten rydz, po prostu czart na schwał. Anioł zalany w drobny mak, na nogach ledwo stał.
Stoję pod budką, pora brzydka, przy papierosie dymu nitka. Mam zgrabne różki i kopytka. Z wyglądu jestem fajny gość. Choć moknie mi na deszczu krzywka, choć nie dowieźli znów pieczywka i chociaż w budce nie ma piwka, zadowolony jestem dość.
Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanki, swawola, ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hejże, hola. Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj, woła. Śmieszy, tumani, przestrasza.
Teraz to wiem, komu ufać, a komu już nie. Gdy chodzi o śmiech i fałsz. Jedną z tych dróg nawet kiedyś przechadzał się Bóg. Wierzyłem, że jest to znak. Do nieba nie chodzę, bo jest mi nie po drodze.
Teraz jestem.
Za życia byłem aniołem. Anioł orze, kto inny zbiera. Aureolę miałem nad czołem z puli premiera. Mimo anielskiej dobroci nieraz świerzbiły mnie kości, bo aureola się złoci, każdy zazdrości.
Wszystko czas ma swój, przyjdzie śmiech, zniknie ból. Ważne, by wierzyć, że nic nie jest naprawdę. Złudą każdy dzień, jawą każdy sen. Zamknij oczy i patrz, anioły są w tobie, jest inny świat.
Samotna gwiazda w noc ciemną patrzy na mnie i pyta, co z nami będzie, z tobą i ze mną? Zetrą nas czasu żarna, noc pochłonie czarna ciebie i mnie. Tak może sądził Thomas Hardy.
Jestem sobie prawdą, fałszem i zagadką też. Jestem sobie ojcem, sobie matką, sobie bratem.
Szatanem jestem złym, aniołem z aureolą,
wrogiem i kochankiem, aktorem z ulubioną rolą.
Najniższy krąg piekła, wbrew powszechnej opinii, nie zamieszkują go ani despoci, ani matkobójcy, ani także ci, którzy chodzą za ciałem innych. Jest to azyl artystów, pełen luster, instrumentów i obrazów.
Moknie w deszczu diabeł, moknie długie dnie. Ene radę, wierzyć mu czy nie, że on potrafi, że chce, bardzo chce ustawić w życiu mnie, ustawić w życiu mnie, ustawić w życiu mnie. A niech sobie moknie, a niech sobie moknie, niech czeka, niech, kiedy tak na niego patrzę teraz w oknie. Płacze gorzko polski diabełek nad złamaną parą widełek. Dźgnął grzesznika przed chwilą w kłęby, ząb wyłamał, a zgiął dwa zęby.
Chodzą po świecie dziewczyny, bardzo smutne ze znanej przyczyny. Ale wy się, dziewczyny, nie dajcie, Tylko szczęścia szukajcie, szukajcie. Hej, hej, hej. Dla was diabeł, dla was raj. Patataj, o patataj.
Jesteś aniołem. Anioły są ludźmi niosącymi światło. Tam, gdzie są, robi się jasno i przejrzyście. Anioły są ludźmi, którym dano w raju rodzaj pierwotnej radości. Anioły pomagają stanąć na nogi ludziom załamanym i w niewidzialny sposób utrzymują równowagę świata.